Cześć, melduje się Kobikowski. Zostawiamy na co najmniej jeden odcinek serię jeden do czterdziestu ośmiu. Sherman będzie w przyszłym tygodniu. I poświęcimy uwagę małemu zestawowi COBI w skali jeden do trzydziestu pięciu, która jest moją number one ulubioną skalą. Mamy tutaj odwzorowany w kolorze ciemnoszarym niemiecki średni samochód terenowy Horch dziewięćset jeden z okresu drugiej wojny światowej. Z tego, co udało mi się na szybko wyczytać, była to konstrukcja dość popularna, bo samej wersji bazowej wyprodukowano około piętnastu tysięcy egzemplarzy i jakiejś tam jeszcze chyba wersji jego pochodnej, jak dobrze zrozumiałem, kolejnych kilkanaście tysięcy egzemplarzy, no więc mm, mamy tutaj na pewno konstrukcję popularną, rozpowszechnioną. Jeszcze tylko parę słów o skali jeden do trzydziestu pięciu. Bardzo się cieszę, że widzimy, że tutaj COBI zapowiada, będzie co najmniej kilka fajnych nowości w skali jeden do trzydziestu pięciu, pojazdów takich właśnie niemieckich średniego rozmiaru oraz też będzie no, co najmniej jedna ciężarówka w skali jeden do trzydziestu pięciu, co bardzo, bardzo cieszy, ponieważ według mnie, mam, mam, nie wiem, ale <laughs> się domyślam, im więcej będzie maszyn w skali jeden do trzydziestu pięciu, tym bardziej będzie widać, jak znamieni-, znakomita jest to po prostu skala, idealnie nadająca się do, do no, średnich i dużych konstrukcji. Wiadomo, z tymi najmniejszymi, najmniejszymi konstrukcjami jest problem, bo wtedy no, może brakować tej, tej przestrzeni do wzorowania, właściwego wzorowania szczegółów w małych konstrukcjach. Ale dobra, teraz już wracamy do naszego Horcha dziewięćset jeden. Wiadomo, w zestawie nie mogło zabraknąć już teraz takiej tutaj plakietki na białym skosiku. tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy to rok wprowadzenia tej maszyny, Horch dziewięćset jeden K F Z piętnaście. Dobra, więc tak to wygląda. Kolejny nieduży zestawik od COBI, który nie zrujnuje naszego portfela, a będzie wspaniale wyglądać na półeczce lub na naszym biureczku jako, jako ozdoba, ale też jako zabawka, bo tak jak nieraz już wspominałem, konstrukcje typu otwartego naturalnie zapraszają do zabawy, żeby tam coś do samochodu wsadzić, przewozić i tak dalej. Tutaj mamy bardzo fajne gumowe opony, które świetnie się toczą. Solidność tej konstrukcji jest odpowiednio dobra, więc jak najbardziej też do zabawy się nadaje, ale nie ukrywajmy, mi się wydaje, że w większej, większej części ten model będzie po prostu ozdobą gdzieś na półeczce czy na biureczku, tak? Szybko przechodzimy do oględzin. Słuchajcie, w ogóle te, te samochody takie, bym powiedział, o takim charakterystycznym wyglądzie przedwojennym bardzo mi się podobają. Tutaj jakby typowe dla tych konstrukcji było to oczywiście, że przednia część kadłuba kryjąca silnik była dosyć taka przewężona, koła były wysunięte pod takimi no, wyodrębnionymi nadkolami. Lampy też najczęściej były jako odrębne modu-, moduliki, takie właśnie okrągłe. No i oczywiście te ogromne grille chłodnic z przodu. Powiedzmy sobie, że był to taki przedwojenny, no i też drugowojenny sznyt i to mi się oczywiście bardzo, bardzo, bardzo podoba. Ma, ma to w sobie coś takiego eleganckiego, tak, i no tu jeszcze ten kolor ciemno-szary, elegancki, no i też super będzie to wyglądać też, jak będą całe te czarne Mercedesy, to na pewno czekamy na to, na to bardzo i to wygląda kapitalnie. Tu jeszcze mamy odpowiednio te przygotowane te, te błotniczki takie, żeby to wszystko było tutaj ładnie pospasowywane. No, <laughs> super. W tym zestawie, słuchajcie, naliczyłem około dziewięciu elementów z nadrukami, więc sporo. Tutaj z przodu widzimy wyraźnie rejestracje wehrmachtowskie. Tutaj, nie wiem, jakieś oznaczenie też jednostki może, czy coś, coś w tym stylu, jakieś oznaczenie taktyczne się domyślam. Na przedniej, na owiewce też mamy nadrukowane tutaj takie poprzeczki i um, to obramowanie całe i wycieraczki. Tutaj mamy takie wnęki klamek, bo oczywiście same drzwi były dużo większe, tak? To takie były tylko wnęki, wnęki na klameczki takie zaznaczone z tego, co tam obserwowałem. No i z tyłu rejestracja. Ym, bardzo ładnie, więc na taki malutki zestawik sporo elementów z nadrukami. W sumie takich mega specjalistycznych elementów to powiedziałbym tutaj tylko jest właśnie ten, ten przedni, przedni grill chłodnicy. No i też no, elementami o wysokiej specjalizacji na pewno należy uznać te, te błotniczki, ale one są takie teraz modułowe, fajne. Ja bym powiedział, że to już jest... Będzie można też je stosować w innych miejscach, więc po prostu nie, nie jest to na pewno element o super wysokiej specjalizacji, tak? Um, oczywiście wspominam o tym dlatego, że e, można by się pokusić o tym, jak dobrze mógłby wyglądać taki model, gdyby go zrobić całkowicie po prostu z klocków, po prostu tego ogólnego zastosowania. E, no, tak, tak dobrego wyglądu tego przodu na pewno nie udałoby się uzyskać. Dobra, więc tutaj tak, przód bardzo fajnie, tutaj też widzimy e, chyba taką dziurę na korbę, m, która umożliwia uruchomienie silnika. Tak, te wydatne, takie pokaźne reflektory, wystające te nadkola, błotniki, tak, o ta, cała tutaj obudowa tego silnika. Tam oczywiście do środka nie możemy zajrzeć, za mało miejsca w skali jeden do trzydziestu pięciu, za mało miejsca. Lustereczka wystają w takim miejscu, takim dość, bym powiedział, może za mało wystają, bo tak jak patrzę, patrzyłem z, z kąta, nie wiem, czy byłyby użyteczne w ogóle dla kierowcy.
Tutaj taka za, za przednim kołem skrzyneczka. Tutaj po obu stronach koła zapasowe i co ciekawe, wyczytałem, dopiero się do, o tym dowiedziałem przed chwilą, one są, to nie były tylko takie, wiecie, zawieszone koło zapasowe, ale to koło miało też um, ułatwiać pokonywanie przeszkód terenowych, mianowicie mogło podpierać konstrukcję w przypadku na przykład jakiejś, wyobraźmy sobie, że tutaj ta moja ręka jest hałdą jakiejś tam ziemi, to ono się, te, te koło um, pomagało w tym momencie, żeby żeby na przykład ym, tutaj samochód nie zarył po prostu dnem, tylko właśnie się oparł na kołach i umożliwiał łatwi-, łatwiejsze pokonanie przeszkody e, terenowej. To ciekawy fakt, o tym nie wiedziałem, ale w, chyba zdaje się w późniejszych wersjach tego pojazdu ym, ym, zostało to już y, koło usunięte, tak? No bo to też na pewno ta konstrukcja, bo wtedy to koło nie mogło być tak, wiecie, ym, byle jak zawieszone na jednej tam śrubie, tak, tylko pewnie no, to była jakaś trochę, trochę ciężka jakaś tam konstrukcja, tak, żeby to jakieś tam może łożysko było, coś tak dalej, żeby to wszystko mogło sensownie działać, tak. Więc tutaj widzimy bok dosyć prosty, ale tutaj, tak jak powiedziałem, te klameczki są nadrukowane z, z wnękami klameczek. Um, oczywiście całe, całe drzwi nie są zaznaczone, no, całe drzwi były odpowiednio oczywiście większe, tutaj okalały te, te błotniki i umożliwiały wejście dosyć sprawne do, do konstrukcji. W ogóle, słuchajcie, musimy sobie uświadomić, że to był dosyć, dosyć sol, taki, nie, nie sol, solidny, to wiadomo, ale dosyć taki masywny samochód, nie? Bo zobaczcie, przygotowałem na tą, na tą okazję sobie, to jest skala jeden do trzydziestu pięciu i uwaga, i ta tutaj Skoda Fabia, która może być nam doskonale znana z naszych dróg jako popularny hatchback yy, dla Polaka. Z- zobaczcie, jaka ona jest po prostu malutka i przede wszystkim niska, tak? Ja spróbuję tutaj tak wyrównać te koła. To zobaczcie, tutaj prawie tutaj do tego poziomu tych, tych drzwi ona sięga, tak? Ta konstrukcja była dosyć, dosyć wysoka, tak? Ponad dwa metry chyba tutaj do tego punktu, no do, generalnie do złożonego dachu, bo tutaj mamy model ze, ze złożonym, znaczy z rozłożonym dachem, bo tutaj mamy złożony dach, tak? Więc z rozłożonym dachem, tam domyślam się, jakaś była po prostu taka prosta konstrukcja na ten brezent, no to tam były ponad dwa metry wysokości tego pojazdu, więc no to była no taka no dosyć solidna, no znowu powiedziałem, dosyć taka masywna konstrukcja, tak? Duża konstrukcja, tak? Dobra, tu mi się strasznie obłędnie mi się podobają te, te, te dodatkowe jeszcze kapseleczki, kapselki powtykane tutaj w, w te koła. Ja uwielbiam, jak na przykład jakie coś małego składa się jeszcze z jakichś tam z mniejszych elementów, no to na pewno cieszy i, i albo na przykład tak samo tutaj, że ten korek od chłodnicy to jest osobny element, który wciskamy i to jest ten nasz popularny taki studzik, studzik z bolcem, nie? Ten mały taki. Jeżeli chodzi o wnętrze, tu jestem troszeczkę, yy, powiedziałbym, rozczarowany o tyle, że yy, z nieznanego mi powodu nie dano tutaj drugiego siedziska takiego typu, wiecie, typu, yy, typu takiego, wiecie, mocującego, mocującego tyłek figurki. I tutaj możemy zamocować tylko tego kierowcę, nie? A już na przykład osoby przewożonej nie bardzo. To jest też okazja może do tego, żeby spojrzeć tutaj na naszego kierowcę. Spójrzmy na jego minę, on nie jest zadowolony, słuchajcie, bo to jest, <clears throat> to jest oczywiście porządny Niemiec, nie jakiś tam nazista, tylko porządny Niemiec, który został siłą wcielony do Wehrmachtu i po prostu stara się wykonać swoją pracę. I jak tylko może spowalnia oczywiście niemiecką maszynę wojenną, na przykład bo był tylko kierowcą, więc y, mógł wspierać, y, hamować <laughs> właśnie tutaj wysiłki niemieckiej maszyny wojennej poprzez na przykład wybieranie dłuższych tras, albo na przykład celowe wjeżdżanie w dziury, żeby na przykład uszkodzić samochód i tak dalej. To tak wiecie, gdybym teraz mógł, to bym puścił do was oko, nie? Yy, dobra. Yy, to a propos trochę tego, tego, tej akcji teraz z tymi, z tymi nazistami tam i z odwoływaniem tych, tych zestawów. Po prostu yy, mam z tego taką polewkę, że <clears throat> może jak będzie mi się chciało coś więcej <laughs> na ten temat, po prostu yy, później wam yy, wygłoszę z mojej, z mojej prywatnej opinii. Tu jest z tyłu, zobaczcie, no, aha, jeszcze tylko na sekundę, bo zobaczcie, na przykład, bo w Schwimmwagenie to oczywiście jest zupełnie inny model, w innej skali i tak dalej, ale tutaj, gdzie tylko się dało, dali dodatkowe takie siedziska nawet z tyłu, nie? A tutaj no, tego jednego siedziska nam, kurczę, po, poskąpili, to takie nieeleganckie, bym powiedział. Dobra, więc tutaj widzimy jeszcze w zestawie jest kanister i lornetka tego nowego typu już. Więc tutaj mamy taką małą przestrzeń, żeby tam jakieś tam bagaże wrzucić. No i tutaj mam uformowany tak, że tak by jakby ten materiał, ten brezent taki na stelażu, złożony dach tutaj z tyłu. Bardzo ładnie to wygląda, mi się to podoba i, i co tu mogę więcej powiedzieć. Jeszcze rzuć okiem na, na tył. Skromnie lampka, tu jakiś uchwyt taki, który można tutaj wykorzystać do zamocowania czegoś z tyłu. Haki i również ta sama re-, rejestracja wehrmachtowska, tak? pięć siedem dziewięć zero trzy jeden. Nie zrobi, pięć siedem dziewięć, nie zrobili jakiegoś błędu głupiego. <laughs> Dobra. Z drugiej strony mamy dokładnie to samo. Jeszcze tylko rzut okiem na, na płytę podłogową. Mamy tutaj, już teraz COBI nas przyzwyczaiło do solidnych konstrukcji w tym zakresie i mamy tutaj oczywiście wyściełane to, gdzie się da, blaszkami tymi wzmacniającymi. Zobaczcie, wszystko tu jest ładnie wygładzone, wzmocnione i przez środek biegnie taki jeszcze, jakby moglibyśmy sobie powiedzieć, wał napędowy.
No tak to można powiedzieć. Coś, co tutaj nam urozmaica to, to dno. Tak. Oczywiście, znaczy wspomnę jeszcze o tym, nie wiem, czy mówiłem, to był samochód z napędem na cztery koła, tak? Z tego, co, z tego, co wyczytałem. Słuchajcie, więc generalnie konstrukcja jest według mnie bardzo fajna, jest odpowiednio sztywna i tutaj jakby też właśnie pod kątem no, sztywności i siły konstrukcji tutaj zaprojektowano to, tą budę, żeby tutaj ścianki, rozumiecie, były na, na grubość normalnie jednego studa do tego miejsca, a tutaj jest to tylko odchudzone tymi takimi elementami z, wykończonymi z cień, cieńszą blaszką. Dzięki temu to daje wrażenie takiego właśnie odchudzenia, na ile się da, bo według mnie no można by kombinować jakoś z montażem jakoś, wiecie, takim poprzecznym, jakiś, jakiś po prostu um, kafelek, tak, w, mo- w montażu jakimś poprzecznym, może by się coś zyskało, ale na pewno wtedy konstrukcja byłaby um, bardzo delikatna i nie wiem, czy udałoby się tak zamontować te koła, na pewno nie dałoby się tych, tych błotniczków tu jeszcze dać. Więc generalnie ja bym powiedział, że tutaj konstrukcyjnie jak najbardziej na plus. Tutaj trochę, troszeczkę delikatnie jest ten, ten bo generalnie tutaj zobaczcie, te, te dwa tutaj nadkola, te błotniczki, one nie są od góry niczym zakontrowane, tylko po prostu, bo tutaj jest lampka, tam jest tylko taki element luźny i one trzymają się de, de facto tylko na jednym studziku, więc tutaj to jest element, który może nam tutaj odpaść, ale no, tyle, że się trochę wygina, ale tak aż łatwo, łatwo nie chce nam odpaść. Nie, nie będę, słuchajcie, tego tutaj na siłę, no tak wiecie, tego, tego zmuszać tutaj do, do odpadnięcia. Generalnie, słuchajcie, bardzo, bardzo fajny zestaw i ja chcę jak najwięcej zestawów od COBI w skali jeden do trzydziestu pięciu. Jak najwięcej. Tak, więc to jest, to jest coś, co możemy tutaj sobie postawić obok, obok <laughs> innych zestawów w skali jeden do trzydziestu pięciu. Jeszcze nie ma ich na razie tak, tak aż dużo. Znaczy jest masę tych wszystkich Youngtimerów oczywiście teraz, ale one jakby no nie pasują nam do drugiej wojny światowej, tak? Więc tutaj musimy sobie jasno powiedzieć, że, że chcemy mieć więcej. Muszę doprecyzować, że chcemy mieć więcej zestawów drugowojennych w skali jeden do trzydziestu pięciu. Ja bardzo czekam na kolejne te właśnie Mercedesy, również ten Mercedes G cztery, jest też taki mniejszy Mercedesik, no i na pewno ten, ta ciężarówka Opla, no w skali jeden do trzydziestu pięciu to będzie rary, tasik i coś czuję, jakiś hit sprzedaży może nawet będzie, taki hit pisane samymi wielkimi literami. Dobra, słuchajcie, a ja dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia już wkrótce. W przyszłym odcinku zajmiemy się, tak jak już Wam szeptałem, na pewno tym Shermanikiem Easy osiem w skali jeden do czterdziestu ośmiu. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.